Cześć, siemano, witajcie z tej strony StAgro. Em, Dzisiaj kolejny, to drugi odcinek z właśnie serii Od starości do nowości. Em, Dzisiaj kolejny e, dzień żniw, będziemy dzisiaj sobie też kosić. Tutaj takim pięknym widokiem krowy sobie chodzą, jeszcze słomy nie mają, bo to wszystko trzeba zrobić. Dobra, to jedziemy kosić. Yy, Zakupię sobie dwa pola, które będziemy yy, za chwilę kosić. Dobra, to trzeba wyjechać powoli. O. Dobra. Ten drzewo głupie przeszkadza, ale nie, dobra, wyjechałem jakoś. Najpierw sobie skosimy rzepak, a później to pole pszenicy, psze, pszenicy. Dobra. Sobie już te dwa pola zakupię. Już tutaj patrzymy. Kupujemy to pole. Które to są te pola? Czekaj. Gdzie? Tutaj. Dobra. Ym, to są dziewięćdziesiąt dwa, to jest pole numer dziewięćdziesiąt dwa. O, teraz dziewięćdziesiąt dwa. I kupimy sobie dwa, sto dwadzieścia jeden. To będą pola. Na razie tyle będzie. Więcej nie jest niepotrzebne. Dobra. To jeździmy. No, ty, teraz taki typowy odcinek właśnie ze żniw. Zobaczymy, jak to pójdzie wszystko. Tutaj fajnie widzę, że jest to. Kukurydza na kiszonkę też oczywiście będzie. Na pewno będzie kukurydza na kiszonkę, ale na razie będziemy w czterech polach mieć. Cztery pola. Chyba tyle będzie idealnie. Um, albo trzy, zobaczymy jeszcze. Czy się kupi jeszcze jedno. Napiszcie, czy to kupić, czy zostawić. Tu byśmy mogli teraz, teraz już to nie, na kiszonkę, następny sezon najwyżej kiszonkę. No ale Można się pobawić. Dobra. E, o, kupiłem, e, tak, kupiłem e, tamtą przyczepę Forszrita. E, I na sklepie jeszcze nie poprzewoziłem, bo musiałem szybko ten odcinek nagrać dla was, żeby chociaż tą niedzielę był. E, kupiłem tak, siewnik e, do kukurydzy. E, kupiłem e, rotacyjną kosiarkę klasa. Kupiłem przetrząsacz, zgrabiarkę i kultywator mały. No i tam chyba to wszystko by było tam. No chciałem tylko to tutaj zmieniać. A, i jeszcze pres kupiłem. Jeszcze pres sobie nam kupiłem. No. Yy, później wam wszystko pokażę na gospie. Ale to za chwilę. Dobra, to pole jest dość krótkie, także na pewno sobie skosimy jeszcze spokojnie. Pojedziemy na jeszcze jedno. I pojedziemy jeszcze sobie sprzedać prawdopodobnie mm, pszenic-, pszeniczkę, bo tą, co skosiliśmy, jeszcze jest na polu. Zetor ma przyczepę tam i możemy ją później zabrać. Możemy później ją sprzedać. Dobra, się łączy. O, tam widać Zetora. Tam. O, a, tutaj na środku sobie pojedziemy. Mm. Tu ruch widzę jest na tej, na tej ulicy tutaj. Yy, na razie mam pola tutaj koło domu, tak bardziej, żeby nie jeździć jakoś daleko, ale na pewno w przyszłości gdzieś na pewno będzie tam prawie na samym końcu mapy, bo tam jest bardzo dużo pól na tamtym rejonie mapy. Dobra.
Jest. Bardzo ładny. No i ostatni przejazd sobie zrobimy. Tego rzepaku za dużo nie nasypało. No ale... A nie, już tu jest. Nie zauważyłem. No to może trochę będzie tego rzepaku. Zobaczymy. W kolejnych odcinkach możecie się spodziewać sianokosy, bo... A, bo jeszcze łąkę sobie zakupimy. I... I się będziemy bawić w sianokosy, bo na razie krowy nie mają nic do jedzenia, świnie będą mieli, bo jak teraz kosimy rzepak, skosiliśmy już pszenicę, no i kolejne pole jest pszenica, także będzie roboty do pole. I ostatni przejazd, chyba się zmieści, zmieści. Chyba idealnie może być. O, idealnie się zmieściło. O, ja to będzie. Dobra, to za chwilę się to zresztą takiego małego to tam zostawimy. Nie, nie chciałem marnować, ale... Dobra, nie będę marnował, to sobie też odrobimy. Bo najechałem ja pierdolę. Wyłączamy header. Wsypujemy. Proszę bardzo. Rzepaczek. Ta przyczepa akurat jest fajna. Bardzo fajna. O. Trzeba, muszę sobie w ustawieniach za chwilę sobie zrobimy, żebyś sobie ciągnik sam odpalał. Zaraz tutaj to zrobimy, tylko... Aha. Ym... O, tutaj jest... O, tak. I dobra. I to, no, mało tam nasypało, to tam.
Okej. Teraz o ziemniakach sąsiada, kurde. Teraz sobie na słomę zrobimy, polecimy. Na słomę. To pole tutaj jest trochę takie małe, ale z takimi wybojami, można powiedzieć. Dobra. Na tej mapie nie ma dużo pól takich prostych. I musiałem na tamtej tej zrobić, bo trochę prosto musi być. Niektórzy nie wiedzą, o co mi chodzi, bo tak na mapie też nie można wiatrak się kręci. O Jezus. Dobra, sorry, sąsiad. Później ci zapłacę za odszkodowanie. Huh. Dobra. Zrobimy dookoła. Zobaczymy, ile tutaj nasypie. Ale za dużo na pewno tutaj nie będzie. Choć się zobaczy. Fajny jest ten klasek dominatorem, bardzo fajny. Mogę wam pokazać teraz, pokażę wam pak. Proszę bardzo, tutaj. O, to są paki i tak jest. Jest taki, taki. Ja aktualnie mam tego. Maxi. Ten jest też fajny, ten jest bardzo, bo ten jest jeden z największych. Też bardzo fajny. No i tutaj to jest taki pak dominatorów, można powiedzieć, także fajnie. Polecam do ściągnięcia, także fajnie tutaj. Dobra. Weźmiemy chyba sobie poprzeczniak. Dobra.
No, tutaj to pole też się szybko skosi, bo to tutaj mało głęboko, także szybko będzie się kosiło. No, to z jakieś, nie wiem, pięć minutek może, nie wiem, trochę, dziesięć minutek, nie mniej, siedem osiem minut się będzie kosić to pole. Będzie też prasowanie do żniwa. Fajnie też lubię prasować, zbierać baloty. Aha, ym, mam ciągnik bez tura. Ale to wszystko, wszystko się dowiecie w kolejnych odcinkach. Bo sobie kupimy jakąś ładowareczkę, żeby no przecież cały czas na ciągnikach z turem nie będziemy, więc sobie weźmiemy właśnie taką ładowareczkę. Bo z poprzedniej serii, którą mieliśmy, która jeszcze jest rozgrywana, i nie wiem, czy będziecie chcieli, żebym nagrywał tę serię, czy nie, to napiszcie w komentarzach. Jeżeli nie, to będziemy to nagrywać, bo już tutaj fajnie się... A jeżeli tak, to na przykład jeden odcinek będzie z tej, a kolejny z tej. E, będą, będą też vlogi. Także zapraszam na vlogi też. Na pewno dziś, może dzisiaj będzie vlog, ale to nic nie zapowiadam, bo nie wiem, czy będzie. To się jeszcze okaże. No, na pewno zobaczycie. Dobrze. Się. Okej. O, raz, dwa to pole się skosi, także bez problemu. Tutaj. Dobra, zasiadł kombajn. Aha, bo... Dobra. Trzeba będzie wziąć zetorka i...
Dobra. To odpalamy Zetora i lecimy. O kurde, zobacz. O dobra, niech się rozgrzeje trochę. Bo zapomniałem dominatora, nie. O, tutaj jest ten. Zetor jest cichy. No ale się jedzie. Dobra, pojedziemy sobie sprzedać to. Szybko. Po krzokach Zetorek, także. Zetora siedemdziesiąt dwa jedenaście mamy na y, w poprzedniej serii. Mamy Zetora siedemdziesiąt dwa jedenaście, a tu siedemdziesiąt dwa czterdzieści pięć, także dobra, jedziemy sobie sprzedać. Mamy trochę jakieś trzy minutki drogi, także lecimy. Kawałek, kawałek tutaj jest, bo prawie to na samym końcu mapy, no ale przeleci sobie się tutaj. O, Włośnice to bardzo fajna mapa. Jak widzicie, klimacik trochę jest tutaj na polską wieś, bo są takie mniejsze pola średnie, także fajnie. Dobra, pojadę sobie tutaj, chyba nikt nie jedzie. Na szybko przejedziemy. E, zaczynamy od trzech ciągników oczywiście, bo trzy chyba tutaj będą wystarczające. Zetorek będzie taki do pomagania, można tak powiedzieć. No tutaj głównym ciągnikiem pociągowym jest Zetor yy, i Masy Ferguson. Tutaj Zetor Proxima jest tutaj na tym. O. <laughs> Sąsiad łazi po podwórku, ja pierdzielę. To pojedziemy sobie tutaj. Lecimy. O, tam sąsiadka po tym, po rowie łazi, ja pierdzielę. <laughs> O, już ma Zetor ciężko, no. Przyczepa nie jest pełna, ale, ale już ma trochę ciężko. O, proszę.
No to jest dużo fajnych pól. Na pewno tu gdzieś w przyszłości będziemy mieli pola. Ale to jeszcze nie teraz. Pozwiedzamy sobie tę mapę. Tu tak trochę górzysto jest. Dobra. Ale to jeszcze nie, to tu sobie jedziemy. I jedziemy sprzedać. Już naprawdę mi się nie chce wjeżdżać. Także na szybkości sobie zrobimy to. O. Dobra, niech się wysypuje. No, fajnie tutaj jest skup. Fajny. Bardzo fajny. O, ale nie tak skacze. Dobra. To jedziemy wysypać dominatora i zakończymy sobie odcinek. No, odcinek ze żniw. Także fajnie, trochę tutaj zwiedziliśmy mapę tym zetorem. Ale okej. O! Ale mi wyjechał tu, bo nie zauważyłem. Zresztą trochę moja wina, bo jeżdżę jak pijany. Ale to tam nic nie szkodzi. To gra tylko to tam. Nie trzeba się przejmować. No, fajny taki zetorek jest, naprawdę fajny, bardzo. Przychodzi? O, teraz sąsiad wchodzi po nowej. A, pierdziele. O, o Jezus! O kurde, ale... Nie no, sorry was za... O Jezus Maria, ale dzisiaj pijany jeżdżę. Flaszkę wypiłem chyba z sąsiadem. No, Zetorek fajny tu jest to. Proszę bardzo. To lecimy.
Pojedziemy sobie teraz tu asfaltówką. I tutaj zobaczycie, może jakiś domek się jakiś buduje. Bo ja pierdzielę, sąsiad pijany łazi po tym. Po, <laughs> po górce, ja pierdzielę. No, masakra. Dobra, już się zbliżamy tutaj do gospy. Ale sąsiad się nagle. Ta, wyszedł jakiś z tego z, e, z przystanku autobusowego, ja pierdzielę. Tyle rzeczy się dzieje. Eee, dobra, chyba z, z tego odcinka to będzie na tyle. No to yy, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No to cześć!